Siema, siema. Dziś jedziemy AMX-em M4 51 na mapie Przełęcz. Jest ze mną w Plutonie Viper Play Game, ale nie ma go na komunikatorze głosowym. Ale nie przejmujcie się tym, bo gra Jagdtigerem, Jagdtigerem, 9. tier niemieckich niszczycieli czołgów. Tak jest. On pokaże dziś przeciwnikom, jak powinno się grać, żeby wygrać. Tak, tak. Pyk. O nie! Najgorzej, tyle mogę powiedzieć. Najgorzej, na pewno, z czystym sumieniem. On mi chyba w dolną płytę strzelił, tak? Tak, w dolną płytę pięknie mi strzelił, a ja mu nie. O, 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 o. Nie! Kurczaki! Pyk! Co? Co? Nie przebiłem go. W ogóle chyba go nie trafiłem. To było tak przykre teraz. Ale patrz teraz. No teraz przebiłem bez problemu. O co tu chodzi? Podjadę. Pyk. 443. Bardzo ładne obrażenie. No, mnie się to podobało. No, niestety sami widzieliście, co się stało. Że tak powiem, nieprzyjemność. Nieprzyjemność nas mnie spotkała. A teraz zacznę celować. Tu mój sojusznik jedzie. A no, będzie kampił, będzie kampił. To jest kamper urodzony, tylko kampi, kampi i kampi. No spójrzcie na niego. Istna kamperiada. Nie ruszy się nawet. Wąski nie ma ściągnięty, nie ruszy się. No, jedziemy, jedziemy. Tu T54 coś próbuje. Oj, oj, oj. Tak próbowałem, wiecie jak. Na ślepo trochę, Jagdtiger strzela 561. Oj, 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 znowu. No, nieprzyjemnie, nieprzyjemnie. Co ja tworzę, co ja tworzę? No i bardzo, bardzo ciekawa bitwa, bardzo ciekawe starcie. Zepsułem wszystko, ale nie przejmujcie się, jest ze mną jeszcze Jagdtiger, Viper Play Game. Nie widać niestety przeciwnika.
Przeciwnego Jagdtigera. No i myślę, że to tyle z tej bitwy. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to zapraszam do oglądania innych produkcji WOTA. Moich. A tymczasem trzymajcie się. Cześć!